Perspektywa leży w oczach doświadczającego. Oznacza to, że każdy z nas ma swoją własną perspektywę, a tym samym swój własny świat. Dzisiejszy odcinek będzie właśnie o perspektywach i o tym, co daje ich poszerzanie.
Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
I Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz.
Nawiązując do tego, od czego zaczęłaś dzisiejszy odcinek, czyli tego, co często powtarzamy, że perspektywa leży w oczach doświadczającego, to myślę, że zwłaszcza przez ostatnie tygodnie same w swoim życiu, ale także obserwując życia innych ludzi, możemy patrzeć, jak te perspektywy zmieniają się, ale też jak i jakie perspektywy wpływają, i to bardzo mocno, na codzienność, na rzeczywistość tych osób, które są wkoło nas i nas samych.
Co ważne i ciekawe, nasze perspektywy mogą poszerzać się w miarę, tak, poszerzania naszej własnej świadomości, ale też szczególnie wtedy, kiedy dbamy świadomie o swoje emocje. Bo każda emocja, którą w sobie trzymamy i którą kultywujemy, jest trochę tak jak filtr, jak okulary, które mają jakieś konkretne kolory, nie? No jak cały czas nosimy szare okulary, no to ta perspektywa jest mało przyjemna. Widzimy cały czas szary świat dookoła siebie. Ale kiedy zaczynamy zmieniać te kolory, albo nawet ubieramy wielokolorowe okulary, no to te perspektywy stają się piękniejsze w naszych doświadczeniach. Ale chcemy, żeby ten odcinek był dla Ciebie bardziej praktyczny. Dlatego na początek tego odcinka zadaj sobie pytanie, z którym możesz pracować, czyli jaka sprawa dzisiaj nie daje Ci spokoju?
Co jest takiego, co jeszcze cię w jakiś sposób dręczy? Bo może to być jakaś sprawa, która zadziała się niedawno i o której cały czas myślisz, ale może to być też coś z dalekiej przeszłości.
No i ta sprawa oczywiście może być przez ciebie jakoś postrzegana, czyli możesz mieć jakąś swoją perspektywę tej sprawy, czyli tego, dlaczego tak się wydarzyło albo dzieje i jakie stoją przed tobą możliwości czy rozwiązania. Ale uwierz mi, na koniec tego odcinka ta perspektywa może się mocno zmienić i możesz dostrzegać o wiele więcej różnych możliwości. No właśnie, mówiłaś o tych zmianach kolorów, o różnych soczewkach, o tym, że to w sumie właśnie perspektywa, przez jaką patrzymy, sprawia, że ten świat, w którym jesteśmy, może być szary, może być czarno-biały, może być kolorowy. Może być także, jeśli zakładamy takie okulary z klapkami po bokach, może być bardzo zawężony. I muszę przyznać, że ostatnio jestem świadkiem, ponieważ wraca do mnie trochę osób z przeszłości, z takiego dawnego, dawnego mojego życia. I kiedy sobie tak obserwuję te osoby, będąc z nimi gdzieś i mało mówiąc, ale właśnie patrząc bez oceny, to zadziwia mnie bardzo mocno, jak z własnej woli te osoby zawężają swoją perspektywę. Zawężają tę perspektywę w wielu aspektach. Nie tylko chodzi to, jak sobie żyją, bo to oczywiście jest ich sprawa, ale na przykład też jak wychowują swoje dzieci, jak pokazują świat swoim dzieciom i jakie te dzieci widzą możliwości i perspektywy dalej. Czyli jakby te ich własne perspektywy, można powiedzieć, pomnożone wypływają na świat. W zasadzie perspektywy każdego z nas pomnożone wypływają na świat i dlatego myślę, tak cenne jest i istotne, żeby dbać o rozwój poszerzania swojej świadomości i poznawania innych perspektyw.
Ciężko nam dostrzec inną perspektywę, kiedy stoimy blisko pod ścianą, bo wtedy widzimy tylko te cegiełki, które są przed nami, przez które być może ciężko się przebić. Ale kiedy robimy krok wstecz, jeden, drugi, trzeci, to zaczynamy dostrzegać większy obszar tej ściany. Jak zrobimy jeszcze kilka kroków wstecz i przestajemy patrzeć na tę ścianę ze złością, z frustracją, że ona jest przed nami, tylko z takim poszanowaniem, że okej, widzimy ją przed sobą, bo to jest ściana, którą sobie stworzyliśmy, ale mamy przecież wybór.
żeby dostrzec, co jest tam, gdzie ta ściana się kończy, albo co jest za nią, kiedy ją albo przebijemy, albo przejdziemy ponad nią, tworząc sobie wysoką drabinę.
Często zdarza się tak, że stojąc przy tej ścianie, i tak jak mówisz, ta ściana może być strachem, złością, wieloma różnymi emocjami nieuwalnianymi przez lata, przez długi okres, więc często stojąc sobie pod tą ścianą, nie zdajemy sobie sprawy, że tak, owszem, może tą ścianę czasem przeskoczyć, obejść, postawić sobie drabinę, ale nie widzimy też, ile w tej ścianie jest różnych otworów, czyli właśnie możliwości. Ile przez tą ścianę przenika światła, chociażby przez te otwory, czy nazwijmy to okna, które tam są. I ile jest w tej ścianie tajemniczych drzwi, których nie dostrzegamy, dlatego że stoimy tak bardzo, bardzo blisko. I dopiero w momencie, gdy zaczniemy patrzeć przez filtr miłości, czyli zaczniemy odsuwać się od tej ściany i obejmować więcej, tak naprawdę obejmować siebie ze wszystkimi tymi emocjami, które w nas są, bez względu na to, czy to są te emocje, które w świecie nazywane są jako złe, ale tak naprawdę <laughs> nie są złe, tylko niskowibracyjne, i też te wysokowibracyjne, i pozwolimy im przez siebie przepływać, a potem też je uwolnimy. Wtedy właśnie mamy szansę na spojrzenie na wszystko przez filtr miłości i wtedy zaczynamy dostrzegać to wszystko, o czym przed chwilą powiedziałam.
Więc pytanie, które możesz sobie teraz zadać, drogi słuchaczu i słuchaczko, to a propos tej sprawy, o której myślałaś czy myślałeś na początku, która nie daje ci dzisiaj spokoju. Jak zmieni się bieg tej sprawy, kiedy spojrzysz na nią przez filtry miłości? Co innego możesz dzięki temu zobaczyć? Jakie rozwiązania nagle się mogą pojawić? I widzisz, pułapka umysłu polega na tym, że umysł chciałby wiedzieć od razu, co się zmieni. Chciałby dostać te wszystkie rozwiązania rozpisane pięknie krok po kroku, ale to tak nie działa, bo jeśli chcemy zmienić coś na zewnątrz, to najpierw musimy zaufać temu, co mamy w środku. Więc zaufanie to właśnie polega na tym, że najpierw przyjmujemy to, co jest, czyli całą tę złość, frustrację, smutek, żal i inne trudne emocje, a przez zaufanie im dopiero jesteśmy w stanie zacząć je transformować w coś wysokowibracyjnego. I właśnie spojrzeć na różne nasze sprawy, te, które dzisiaj nie dają nam spokoju, przez filtry miłości.
Kiedy mamy już w sobie tę gotowość, żeby założyć te okulary z filtrem miłości i patrzeć właśnie przez nią na świat, to dzieje się kilka istotnych rzeczy w naszym życiu, bo Jedną z nich jest taka, że no oczywiście wszystko zaczynamy postrzegać inaczej, dlatego że zamiast to postrzegać zewnątrz sterownie, zaczynamy to postrzegać wewnątrz sterownie. Czyli zamiast skupiać się na tym, że świat jest zły, to ktoś nam coś robi, to przez kogoś, albo coś zależne jest od kogoś. Nawet na tym, że wiesz, no Bóg na przykład jest na zewnątrz, tak? I Bóg chce czegoś dla naszego życia albo nie chce. Albo że to nasi rodzice, albo że to szef i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy czuć to, że ta miłość to jest coś, co wypływa z nas. I właśnie wtedy zaczyna zmieniać się ta sterowność naszego życia. To my zaczynamy trzymać stery i to my w końcu poprzez ten pryzmat, w którym jesteśmy, to też jest ciekawe, że jakby niepotrzebne są nam nawet okulary, o których my mówimy, bo zaczynamy czuć i rozumieć i widzieć, że to my jesteśmy projektorem tego świata i że to my decydujemy właśnie, przez jaki filtr ten świat zostanie wyświetlony. Więc kiedy zakładamy soczewki miłości, to zaczynamy samym sobie pokazywać świat pełen miłości.
Zaczynamy, można powiedzieć, samym sobie pokazywać, kim jesteśmy, kim każdy z nas jest. I ta zewnątrz sterowność, o której mówiłaś, zaczyna wracać do źródła, stajemy się wewnątrz sterowni, a jednocześnie też znaczenia nabiera to, kim jesteśmy i co przez siebie ucieleśniamy. A kiedy znaczenia zaczyna ponownie nabierać to, kim jesteśmy oraz to, że w ogóle jesteśmy, to jednocześnie przestaje mieć znaczenie, co robimy i jak to robimy względem sprawy, którą chcemy być może w jakiś sposób zmienić, która jest dla nas dzisiaj niewygodna. Tym samym też obejmując fakt swojego własnego istnienia, wchodzimy naturalnie w proces odpuszczania. Odpuszczania tego, czego do tej pory tak silnie zewnętrznie chciało trzymać się ego.
Czyli trochę innymi słowy, przestaje mieć dla ciebie znaczenie efekt, przestaje mieć dla ciebie znaczenie racja, przestają mieć znaczenie dla ciebie osiągnięcia. Dlatego, że największe znaczenie z twojej perspektywy przez pryzmat miłości masz ty. I to, że tu i teraz jesteś wszystkim, czego potrzebujesz. Wystarczy właśnie, że twoja perspektywa, że ty swoją perspektywę zmienisz na tą wewnątrz sterowną, aby poczuć siebie samą i siebie samego i aby przestać mieć potrzebę gonienia za czymkolwiek.
Każda z nas ostatnio zyskała dużo szerokich perspektyw na to, czym jest. Nawet nie mogę powiedzieć, kim jest, bo to nie byłoby wystarczająco adekwatne. Ale tak, czym jest. I wyraźnie doświadczyłyśmy tego, że wszyscy jesteśmy połączeni i nie ma żadnego przypadku w tym naszym wszechświecie.
A każda twoja myśl i każde twoje słowo i każde twoje działanie i każdy twój oddech, czy głęboki, czy płytki, ma ogromne znaczenie w tym, jak wpływasz nie tylko na swoją rzeczywistość, na to, czego dzisiaj w niej doświadczasz, ale też na inne wymiary i to, kim lub czym jesteś w innych wymiarach.
No więc można mieć na swoje życie i na ten świat, w którym obecnie jesteśmy, bardzo wąską perspektywę, zawężając sobie możliwości wyborów, tworzenia i doświadczania, a można mieć wszystkie perspektywy naraz, czyli bardzo szeroką perspektywę albo szerokie perspektywy i po prostu pozwolić sobie płynąć przez nie i im przez siebie i wybierać w danym momencie te, które najbardziej z tobą rezonują. I to jest, można powiedzieć dla mnie osobiście, kluczem do tego, żeby w każdej sekundzie tej czasoprzestrzeni być w pełni swojej mocy.
Ale żeby ten odcinek nadal miał praktyczną formę dla ciebie, to odpowiemy teraz na pytanie, jak możesz w swojej rzeczywistości te perspektywy poszerzać, bo nie potrzeba do tego wielkich działań czy głębokich podróży. Wcale nie, na początek można zacząć od małych rzeczy, jak na przykład zmianę twoich codziennych nawyków. Zobacz, jeśli dziś lubisz jakiś jeden typ muzyki, albo jeśli w ogóle przez długi czas ostatnio nie słuchałaś czy nie słuchałeś muzyki, to to byłby pierwszy krok do poszerzenia twojej perspektywy w tym zakresie, żeby poszukać jakiejś muzyki na początek, która cię chwyci za serce, która wzbudzi tę wibrację miłości w tobie, albo spróbować innych gatunków, jeśli na co dzień tej muzyki dzisiaj słuchasz.
Innym sposobem jest to, żeby wybrać sobie jakąkolwiek formę, nazwijmy to kontemplacji. Oczywiście muzyka może temu służyć, ale mówię tu też o ciszy, o spacerach, o medytacji chociażby też, czy prostym oddechu. O takich rzeczach, które pozwolą ci się wyciszyć i skupić właśnie na wewnątrz, czy do wewnątrz, bo dzięki temu będziesz mogła i będziesz mógł usłyszeć czasem bardzo cichy głos wewnętrzny mówiący do ciebie i kierujący cię w odpowiednim w tym momencie kierunku. Więc jeśli być może masz teraz taki moment, w którym właśnie chcesz zmienić bieg jakiejś sprawy albo coś nie daje ci spokoju, to może tak być, że odpowiedź cały czas przychodzi do ciebie. W snach, w słowach muzyki, w oddechu chociażby. Wiesz, to jest niesamowite, bo dając ci jeden przykład z brzegu, na przykład dzisiaj, sprawdzając etymologię mojego nazwiska, okazało się, że sikorka jako ptak jest powiązana z wodą.
Że stare znaczenie tego słowa, określenia ptaka, było powiązane z wodą. A ja jestem między innymi wodą. To przyszło do mnie w moich wizjach w medytacji. I widzisz, od dziecka miałam to nazwisko. Od dziecka sama do siebie mówiłam różnymi językami, żeby dać sobie wskazówkę, w jaki sposób łączyć się ze źródłem, między innymi właśnie poprzez wodę.
Czyli zobacz to, co powiedziałaś o ciszy, o kontemplacji, o medytacji, ale też sprawdzanie etymologii różnych słów. To może nas też zaprowadzić do zyskania nowych perspektyw, na definiowanie różnych obszarów swojego życia.
I dzisiaj też na spacerze rozmawiałyśmy sobie, że słowa, o których właśnie przed chwilą powiedziałaś, mają niezwykłą moc. Oczywiście wtedy, kiedy zdajemy sobie sprawę, skąd pochodzą i co oznaczają. I ostatnio zaczęłyśmy oglądać nowy serial. Nazywa się Koło Czasu. I tam pada bardzo wiele różnych przesłań, ale właśnie między innymi jedna z głównych bohaterek mówi o tym, że słowa mają moc, nie tylko znaczenie, ale moc, moc tworzenia. I dodatkowo jeszcze mówi taką kwestię, która też jest dosyć istotna, że zawsze jej plemię mówi prawdę. Tylko że ta prawda nie musi być czymś, czego spodziewa się druga strona. I akurat przyszło do mnie to, że mam się tym podzielić w tym podcaście, bo właśnie perspektywa na prawdę, na to, co jest prawdą dla danej osoby, dla jednej czy drugiej osoby, też bardzo mocno zmienia to, jak wybieramy, jak żyjemy, jak myślimy i działamy.
A co istotne, umiejętność otwarcia swojego serca na perspektywę drugiego człowieka też energetycznie może sprawić, że dla nas doświadczanie tej sprawy zupełnie zmieni bieg na tak piękny i tak wyrazisty, którego wcześniej z poziomu umysłu byśmy się nie spodziewali. I same miałyśmy ostatnio takie doświadczenie, że na początku czyjaś odpowiedź mocno nas oburzyła i spięła, ale kiedy z tym byłyśmy, patrząc na całą sprawę przez pryzmat miłości i szukając też tych nie swoich, tylko czyichś perspektyw na tę sprawę, robiąc to przez medytację, właśnie kontemplację i po prostu uważność na to, jak każda z nas się czuje w środku, to wszystko spowodowało, że ta sprawa, choć wydawała się nie do rozwiązania, nagle zmieniła bieg na taki, który zaczął nam sprzyjać.
No więc jeśli dziś chcesz zmienić bieg, może nie historii świata, chociaż to też robimy, ale chcesz zmienić bieg jakiejś sprawy swojego życia, to być może jest to moment, w którym potrzebujesz spojrzeć na nią z innej perspektywy. Może potrzebujesz ujrzeć inną prawdę, czyjąś prawdę, dlatego że nie ma czegoś takiego jak jedna prawda.
Jeszcze do mnie przyszło, żeby porozmawiać trochę o Przeszłości, bo mówiłam też o tym, że niektórzy mogą spojrzeć na swoje różne doświadczenia z dalekiej przeszłości, czy z dzieciństwa właśnie. Przecież to jest tak, że kiedy integrujemy różne swoje aspekty, kiedy uzdrawiamy różne trudne rzeczy w sobie, to zaczynamy też inaczej opowiadać swoje historie z przeszłości, bo zaczynamy je właśnie inaczej widzieć.
Tak, i do tego jeszcze, kiedy spojrzymy na innych poprzez perspektywę swojej czasem przeszłości, ale też czasami ich, jeżeli ktoś nam coś o sobie opowiada, to jak wiele rzeczy może się zmienić w naszym właśnie podejściu, czy w tym, co uznajemy za prawdę. Pamiętam, że kiedy ja zaczęłam tak więcej podróżować po świecie, to między innymi, bo mówiłyśmy o tym, co może poszerzać nasze perspektywy, no podróże oczywiście tak, te dalekie, bliskie, te w siebie <laughs> i te dookoła siebie. Podróżowanie zmieniło wiele moich prawd, wiele moich przekonań, wiele moich takich przeświadczeń o tym, że jest tylko tak i nie inaczej. Bo chociażby patrzenie na to, czym jest rodzina, albo patrzenie na to, czym jest Bóg w różnych częściach świata, patrzenie na to, jaką wartość mają dla ludzi rzeczy materialne. To się tak różni i dzięki temu ja sama zyskałam tak różne perspektywy i dzięki temu mój świat się stał taki kolorowy i jest w nim tyle różnych możliwości do wyboru, że to właśnie jest to, czego i ty możesz doświadczać, jeśli tylko zdecydujesz się na to, żeby zdjąć czarno-białe okulary i zacząć przymierzać okulary innych.
W intro naszego podcastu mówimy o tym, że wszyscy jesteśmy połączeni niewidzialną nicią wibracji i tak naprawdę wszyscy pochodzimy z jednego źródła. Można więc powiedzieć, że ja jestem tobą, a ty jesteś mną i kiedy poznajemy swoje perspektywy, swoje definicje na życie, swoje sposoby patrzenia i doświadczania tego życia, to podchodząc do tego z otwartością, z miłością właśnie, możemy jeszcze częściej doświadczać tego połączenia i tej jedności. Więc kiedy będziesz poszerzać swoje perspektywy, chociażby przez te rzeczy, o których wspomniałyśmy dzisiaj, czy to będzie może jeszcze coś innego, na przykład po prostu uważne obserwowanie innych z przestrzeni serca, przez pryzmat miłości, to zadawaj sobie przy tym pytanie, jaką częścią tego, tej osoby, tej rzeczy, tego doświadczenia też jestem. Albo co z tego jest też mną.
I jeszcze tak na sam koniec koniuszków, można powiedzieć, tego podcastu, chcę ci tylko powiedzieć twojemu umysłowi coś dla uspokojenia.
Że pamiętaj, że poznając inne perspektywy, a nawet przyjmując te perspektywy jako swoje na jakiś czas, nic nie tracisz, nic nie poddajesz, tylko i wyłącznie poznajesz siebie i pozwalasz sobie na to, żeby żyć tutaj w pełni swojego potencjału. I ta perspektywa właśnie zmienia bardzo dużo. Ale żeby mogła się stać dla ciebie twoją prawdą i tym, czym być może zaczniesz żyć, no to potrzebujesz filtrów miłości. A żeby ten ze spokojem założyć, potrzebujesz między innymi uwalniać skumulowane w sobie niskowibracyjne emocje, które mogą ci w tym przeszkadzać. I jeśli czujesz, że tego właśnie potrzebujesz, to chcemy cię też dzisiaj zaprosić do takiego procesu, który nazywa się alchemia emocji, w którym właśnie między innymi zajmujemy się uwalnianiem niskowibracyjnych emocji.
I osadzaniem w sobie tego, co wzniosłe i wspierające. Dziękujemy Ci za dzisiejszy odcinek. Mamy nadzieję, że pojawiło się u Ciebie kilka aha momentów, że zapisałaś i zapisałeś sobie pytania, z którymi warto iść przez najbliższy czas. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Wysokie Wibracje.